Dzień dobry, przede wszystkim proszę, żebyście mi wybaczyli, bo jestem chory, ale no nie będę miał innej okazji, żeby nagrać ten samochód, więc korzystam z niej. Niemniej, koncepcja połączenia prądu i dużego silnika spalinowego w hypercarach to nie jest nic nowego przecież. Wracamy do roku 2012-2013, kiedy pojawiały się McLaren P1, Porsche 918 Spyder czy LaFerrari. Wszystkie auta miały moce w okolicach 1000 koni, no ale to była ta półka taka total, total najwyższa. Święta trójca za horrendalne pieniądze. Dzisiaj te auta osiągają wartości 10 milionów złotych w tych okolicach, niektóre nawet więcej. Lamborghini nie brało trochę udziału w tym wyścigu. Zazwyczaj tam się broniło tych wolnossących silników przez lata, zwłaszcza we flagowych modelach, takich jak historycznie Miura, Countach, Diablo, Murcielago, Aventador. No i teraz za moimi plecami najnowszy potwór od Lambo, Lamborghini Revuelto, ale zbudowany już w imię tej technologii hybrydowej. Ten samochód Wam dzisiaj z przyjemnością pokażę. Wyobraźcie sobie, że Aventador był na scenie przez ponad 10 lat, więc musieliśmy naprawdę wiele, wiele lat czekać na następcę, ale był tak dobrze narysowany, że naprawdę Mitja Borkert z Centro Stile nie miał łatwego zadania, żeby narysować Revuelto, żeby robiło tak samo gigantyczne wrażenie albo i większe jak Awek. I w pierwszym momencie, kiedy widziałem to auto na zdjęciach, no mówię, kurde, no czegoś tutaj brakuje. Aventador na ulicy robi gigantyczne wrażenie, a tutaj tak trochę ten przód generyczny, jakaś ta sylwetka nie do końca w moim typie, ale muszę powiedzieć, że na żywo zmieniam zdanie. Uderzenie jest naprawdę potężne i jak podejdzie się bliżej do tego samochodu, przyjrzy się wszystkim tym detalom, które zostały na nim umieszczone, tym heksagonom, tym literkom Y, ta sylwetka na żywo nadal robi gigantyczne wrażenie. Filozofia przy tworzeniu tego samochodu była taka, żeby był bardziej harmonijnym i nowocześniejszym autem niż odchodzący Aventador. Awka kochało się za brutalność, za surowość, za tą skrzynię zrobotyzowaną, manualną. No tu mamy już dużo nowocześniejszy samochód, ponieważ nawet skrzynia, o której wcześniej wspomniałem, to już jest dwusprzęgłówka, która według Lamborghini działa jeszcze szybciej niż w Huracanie, plus sama konstrukcja tego samochodu, czyli połączenie wolnosącego silnika, potężnego 6,5 litra V12 z trzema silnikami elektrycznymi, o tym Wam jeszcze powiem.
Zdjęcia i ten filmik pewnie tego nie oddają, ale nadal jest gigantyczna drama. Patrząc na ten samochód, przypominam, że on ma wielkie rozmiary, 5 metrów długości, 2 metry szerokości. Wydaje się na żywo troszkę bardziej kompaktowy, ale to należałoby mieć jakiś punkt odniesienia i wyjechać tym samochodem na ulicę, co mam nadzieję za jakiś czas będzie mi dane. Zobaczcie na te drzwi otwierane do góry, na ten gigantyczny dyfuzor z tyłu i rury wydechowe. Tam są 4 schowane w tych wielkich obudowach. Pakiet karbonowy obecny. Wygląda na żywo naprawdę imponująco. No i ten silnik V12 położony centralnie, który napędza, uwaga, tylko i wyłącznie tylne koła, co nie oznacza, że Revuelto jest samochodem tylnonapędowym. To jest samochód, który ma jeszcze 3 silniki elektryczne. Jeden tutaj zaraz za silnikiem i 2 silniki na każde koło z przodu. Moc samego silnika spalinowego w tym aucie to jest 825 koni, ale przy 9250 obrotach, więc Revuelto ma gigantyczny apetyt na obroty. No i co ciekawe, ten silnik jest całkowicie odsłonięty, więc jak będzie padał deszczyk, tutaj też będzie mokro. Wspomagany przez silniki elektryczne łącznie może pochwalić się mocą na poziomie 1015 koni mechanicznych. Tak jest, drodzy Państwo, kolejny samochód, który przekracza granicę 1000 koni. Pierwsze na tej półce, powiedzmy, było Ferrari SF90, które debiutowało a już ze 3 lata temu, chyba w 2020. I tam podobna filozofia przy tworzeniu samochodu, 3 silniki elektryczne, tylko że mieliśmy uturbiony V8, a tu udało się zachować V12 wolnossące, co jest naprawdę wspaniałą, ale to wspaniałą wiadomością. Mimo że auto ma napęd na 4 koła, to wyobraźcie sobie, że tutaj nie ma wału napędowego, który jest poprowadzony od silnika położonego centralnie na przednie koła, tylko tą funkcję pełnią silniki elektryczne. Wystarczyło poprowadzić tylko i wyłącznie kable, zastosować sprytny torque vectoring. No i nie ma też dyfrów, co sprawia, że udało się uzyskać masę tego samochodu na sucho, to jest 1770 kg, mniej więcej tyle, co waży BMW M2 z kierowcą, a na mokro 1900, czyli mniej więcej tyle, co BMW M3 Touring. Auto, podobnie tak jak Aventador, którego zastępuje, zbudowane jest na karbonowym monokoku, na karbonowej wanience, która w tym przypadku jest lżejsza od wanienki Zawka o jakieś 10% i 25% sztywniejsza. Zawieszenie semi, czy tam półaktywne, magnetorololo, nigdy nie umiem tego wymówić, ale no, w Aventadorze gigantyczne wrażenie robiły te pushrody, które działały w poziomie, tak jak w bolidach Formuły 1. Tutaj już tego nie ma. Bateria, która zasila silniki elektryczne, jest relatywnie mała, bo to jest gdzieś koło 3,8, 3,9 kWh, więc jeżeli chcecie jeździć Revuelto na samym prądzie, a to jest możliwe, to starczy Wam tej baterii mniej więcej na 10 km raptem.
Ale uwaga, tak jak w SF90, wystarczy pojeździć w najagresywniejszych trybach, czy w trybach, które ładują tą małą bateryjkę i ona w 6 minut przy hamowaniu i przy mocnym przyspieszaniu powinna być znowu naładowana na maksa. Witajcie w 2023 roku. Gniazdko do ładowania samochodu znajduje się pod maską. Ładować możecie maksimum z prędkością 7 kW. Tak, wiem, niedużo. Zajmie to około pół godziny, ale pewnie będziecie to robić w domu, kiedy będziecie spać. Do tego pod maską bardzo ważna wiadomość dla tych, którzy byli załamani pojemnością SF90, gdzie można było tam schować co najwyżej opakowanie na kanapki. Tutaj ten bagażnik jest naprawdę duży. Dwie kabinówki powinny spokojnie się zmieścić, więc może uda Wam się nawet pojechać Revuelto we dwoje na dłuższy weekend. V12 z Revuelto jest najmocniejszym i najlżejszym V12, jakie kiedykolwiek zostało wyprodukowane w Santa Agata Bolognese. Wyobraźcie sobie, że waży 218 kg, jest 17 kg lżejszy od Aventadora. Do tego dwusprzęgłowa skrzynia bez biegu wstecznego, bo do tyłu Revuelto będziecie jeździć za pomocą silników elektrycznych. Skrzynia waży 193 kg, jest super szybka i relatywnie lekka. Dzięki temu, że wylądowała na tyle tego silnika, który obrócił się o 180 stopni, Lambo obiecuje, że w środku jest wreszcie więcej miejsca. Zapraszam do środka. Wnętrze Revuelto, tak jak widzicie, całkowicie nowe względem Aventadora. Fotele wreszcie inaczej wyprofilowane, bo przecież na tamtych to się siedziało jak w kościele na tych drewnianych ławkach. Kierownica, na której bardzo dużo się dzieje, ja Wam zaraz ją pokażę. O, krytyczny poziom akumulatora, więc jeszcze może zdążę coś nagrać, jak mamy prąd. Kierownica, na której dzieje się naprawdę dużo, zaraz przejdziemy do niej, no ale wsiadanie do tego auta, oczywiście nadal trzeba się złożyć jak origami, ale mimo tej karbonowej wanienki, ten próg razem z drzwiami częściowo się otwiera, proszę bardzo, wykonany w karbonie, przez co o wiele łatwiej wsiąść do tego samochodu. Ja zresztą zaraz do niego wsiądę i pokażę Wam, jak to wygląda mniej więcej zza kierownicy. Wnętrze, no tutaj nadal <laughs> panuje drama. Zobaczcie, przecież on wygląda jak alien w tym miejscu, stąd wylatuje pewnie powietrze od klimatyzacji. No i kierownica, o której już wspominałem, na niej dzieje się naprawdę dużo. W tym miejscu zmieniamy tryby jazdy, jest ich kilka. Jest Città, jest Strada, jest Sport i Corsa. Città to oczywiście tryb miejski, Strada drogowy, Sport to sport, Corsa to tryb sportowy. No i ostatni tryb dla hardkorowców, którzy chcą się poślizgać, ESC Off.
Ta flaga, która znajduje się na tym przycisku, służy do aktywowania launch control. Kierunkowskazy pozostały na kierownicy, charakterystycznie w Lambo, więc jak będziecie kręcić kierownicą na rondzie, oczywiście nie będziecie wiedzieć, gdzie to wcisnąć, żeby z ronda zjechać. Ten przycisk służy do regulacji zawieszenia i liftu przedniej osi. No w tych autach lift po prostu musi być. Z tej strony mamy z kolei pokrętło od trybów elektrycznych samochodu, trybu hybrydowego, trybu performance. Jak zmieszamy te wszystkie opcje, które tutaj są, to okazuje się, że tych trybów jazdy jest kilkanaście. Ostatnie pokrętło to już ustawienia aktywnej aerodynamiki, czyli spoilera, który widzieliście z tyłu tego samochodu. Centralny wyświetlacz, system LDVI. Co ciekawe, część z tych opcji można brać sobie dosłownie w paluszki i przesuwać na wyświetlacz dla pasażera, który znajduje się z tej strony. Także tutaj naszykujcie pieluchę dla kogoś, kto będzie siedział na prawym, jak zobaczy wartości, które będą się pokazywały na tym wyświetlaczu. Ale można też te wartości przerzucać na wyświetlacz po lewej. Także fajne rozwiązanie, coś, czego jeszcze wcześniej nie widziałem. Ta część bardzo podobna do Aventadora czy Huracana, czyli rozwiązania na kształt myśliwca. Podnosimy, zapalamy, no i wsteczny parking, manualna obsługa skrzyni biegów, no bo przypominam, że można ją też obsługiwać za pomocą tych gigantycznych łopatek przytwierdzonych do kolumny kierownicy. To wszystko znam z poprzednich modeli Lambo. A propos miejsca w środku, nadal jest go mało. Ja przypominam, że mam 187 cm, dotykam włosami praktycznie do dachu, ale mamy taki trochę double bubble i faktycznie w miarę się tu mieszczę. Widoczność, no to tak jak w Aventadorze, czyli będziecie musieli stawać 10 metrów przed światłami, żebyście mogli zobaczyć, jakie jest w ogóle światło, ale miejsca na nogi faktycznie jest więcej. Lambo mówi, że tego miejsca jest tutaj aż 8,5 cm więcej i to robi różnicę. No ale nadal są to samochody stworzone mimo gigantycznych rozmiarów z zewnątrz, raczej dla ludzi drobnych i małych. Fotel wygodny na pierwszy rzut oka, nie jest tak twardy jak w Awku. No fajnie, bo to wnętrze, gdzie nie spojrzycie, zachowuje wszędzie super jakość. Jest skóra, jest karbon, jest dużo elementów zimnych w dotyku, no i te łopatki po prostu petarda. W kwestii kolorów i specyfikacji tego auta Lamborghini daje gigantyczne możliwości, bo możecie wybierać spośród 400 kolorów La Revuelto i 70 kolorów wnętrza. Na koniec jeszcze cena samochodu i możliwość zamówienia. Tak jak Aventadora dobrze wyposażonego można było wyrwać za około 2 miliony 100, 2 miliony 200 tysięcy złotych, tak do Revuelto będziecie musieli dołożyć milion. I teraz wyobraźcie sobie, że Aventadora wyszło nieco ponad 4000 sztuk, a Lamborghini na Revuelto już ma ponad 4000 zamówień. Samochody zamawiane dzisiaj będą dostarczone za około 2,5-3 lata. Bardzo się cieszę, że kilkadziesiąt sztuk trafi do Polski. No i trzymam kciuki za jakieś ciekawe, fajne specyfikacje. Dajcie znać, jak Wam się podoba prezent, który Lamborghini zrobiło sobie na 60. urodziny, bo przypominam, że marka powstała w 1963 roku. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, arrivederci.